Nowoczesne systemy grzewcze w Kraśniku. Hurtimex. Technika grzewcza i sanitarna. Autoryzowany partner Buderus W A T. Wyżnianka trzydzieści dwa.
Pozostajemy jeszcze na chwilę w Zespole Szkół numer jeden. Tu również odbyła się kolejna edycja konkursu Bilet do Brukseli, w którym główną nagrodą jest wycieczka do Parlamentu Europejskiego.
Bilet do Brukseli to konkurs, który powstał z inicjatywy profesora Zbigniewa Zalewskiego, posła do Parlamentu Europejskiego z Lublina. Jak czytamy na stronie internetowej Europosła, celem niniejszego konkursu jest rozbudzenie zainteresowań młodzieży problematyką integracji kontynentu, a także życiem społecznym, politycznym oraz gospodarczym naszego kraju w Unii Europejskiej. Konkurs propaguje ideę zjednoczonej Europy, rozumianej jako wspólnota pod względem politycznym, ekonomicznym i historyczno-kulturowym. Do każdej edycji losowania jest jedna szkoła ponadgimnazjalna z terenu naszego województwa, której to uczniowie przystępują do rozwiązywania testu składającego się z trzydziestu pięciu pytań.
Są to pytania rzeczywiście dotyczące Unii Europejskiej, struktur Unii Europejskiej, historii integracji europejskiej, ale czymś nowym w tym konkursie jest fakt, że część pytań, dokładnie dziesięć, jest stawianych w języku obcym. Profesor Zalewski stawia duży nacisk na znajomość języków obcych, która w naszej szkole naprawdę wypada bardzo fajnie, bo uczniowie bez problemu sobie dają radę z pytaniami dotyczącymi integracji europejskiej właśnie czy w języku angielskim, czy w języku niemieckim, czy nawet w języku francuskim. Świadczy to o dobrym przygotowaniu nie tylko merytorycznym z zakresu historii Unii Europejskiej, ale również przygotowaniu takim językowym. Zresztą podczas tych wizyt uczniowie rzeczywiście sam byłem świadkiem rozmów naszych uczniów z eurodeputowanymi z Wielkiej Brytanii, z Irlandii, z Niemiec, gdzie bez problemów rozmawiali, zadawali pytania, uczestniczyli w spotkaniach.
Kraśnicka Górka nie pierwszy raz gościła konkurs Bilet do Brukseli.
Nasza współpraca z profesorem Zalewskim trwała od dwa tysiące piątego roku. W tym czasie zorganizowaliśmy kilka edycji konkursu Bilet do Brukseli. W ich wyniku do Brukseli, ale również i do siedziby drugiego Parlamentu Europejskiego w Strasburgu wyjechało z naszej szkoły kilkana-, kilkunastu uczniów. Konkurs cieszy się dużą frekwencją. Do każdej edycji przystępuje kilkudziesięciu uczniów. Walczą o przysłowiowy bilet do tej Brukseli, gdzie mają rzeczywiście możliwość zwiedzenia gmachów parlamentu, uczestniczenia w obradach, w sesjach Parlamentu Europejskiego, spotykania eurodeputowanych nie tylko z Polski, rozmowy bezpośredniej, ale również to czas podczas tej wycieczki wykorzystywany do zwiedzania miasta, do zwiedzania również zabytków Brukseli czy też Strasburga. W naszej szkole ten konkurs organizowany jest już po raz czwarty. Wcześniej te edycje były organizowane w biurze profesora Zalewskiego w Lublinie.
Podczas konkursu obecny był asystent profesora Zbigniewa Zalewskiego. Twierdzi on, że integracja Polski z Unią idzie w bardzo dobrym kierunku.
Myślę, że coraz bardziej jesteśmy narodem coraz bardziej liczącym się w Europie. Nasz głos jest bardziej słyszalny.
Także widać to w Parlamencie Europejskim, gdzie, gdzie, gdzie profesor Zalewski na co dzień współpracuje z, z innymi, prawda, frakcjami, z innymi parlamentarzystami, gdzie, gdzie na co dzień spotyka się z sytuacjami, że no, z Polakami, prawda, liczą się i, i, i coraz bardziej wszyscy no, chcą współpracować, tak, nawet na takich szczeblach tam czysto roboczych działań, prawda, także myślę, że, że tutaj jest postęp z każdym rokiem jednak.
Zwycięzcą konkursu został Damian Rudnicki z klasy drugiej G, który uzyskał dwadzieścia siedem punktów. Do wyłonienia drugiego miejsca potrzebna była dogrywka, gdyż Dominika Stachyra z klasy drugiej G oraz Karolina Filak, klasa druga F, uzyskały po dwadzieścia sześć punktów. Ostatecznie po rozwiązaniu dodatkowych pytań drugie miejsce zajęła Karolina Filak. Trzecie przypadło Dominice Stachyrze, zaś czwarte Agnieszce Wójtowicz z klasy drugiej F. Pierwsza trójka otrzymała pamiątkowe dyplomy oraz nagrody rzeczowe, a zwycięzca już na początku kwietnia będzie miał okazję zwiedzać siedzibę Parlamentu Europejskiego oraz zabytki pięknej Brukseli.